Witam Was wszystkich i zapraszam na horoskop majowy. Maj kojarzy mi się właśnie z kwitnącymi konwaliami, z takim cudownym czasem, kiedy wszystko pachnie, kiedy czuć tą świeżą zieleń, kiedy ziemia zaczyna inaczej oddychać i kiedy tak wszystkiemu naokoło chce się żyć. I nam też chce się żyć, bo trudno, żeby te energie takiego wzrostu, początku nie udzielały się nam. Myśląc o tym, jaką grafikę zrobię do tego filmu, natrafiłam właśnie na zdjęcie z konwaliami. Uwielbiam konwalie. Właśnie one kojarzą mi się z majem, z tym czasem pachnącym kwiatem wszędzie. I właśnie takiego maja Wam życzę, żeby był piękny, świeży, pachnący i taki, który daje niesamowicie dużo energii na resztę miesięcy. No dobra. Czytanie będzie jak zwykle dla poszczególnych znaków zodiaku, na które już teraz Was zapraszam. Nie zapomnijcie proszę o komentarzach, o łapkach w górę, no i oczywiście o subskrypcjach. I co? Do usłyszenia za chwilę. Panna, witam Was. Najważniejsza sprawa dla Ciebie w tym miesiącu to możliwe, że rodzące się uczucie. Takie uczucie, które daje wrażenie, że człowiek może wszystko, że stawiam na siebie. Wreszcie. To nie musi być wcale uczucie stricte do człowieka. To może być uczucie do jakiejś sprawy, do jakiegoś pomysłu, do jakiejś idei. Może, nie wiem, zaczniesz malować albo zostaniesz hydraulikiem. Nie wiem dlaczego hydraulikiem, ale dlaczego nie? To jest taki nowy pomysł, który wpada, zawłada tobą i warty jest właśnie twojej uwagi, twojej atencji, bo to coś ma pozwolić tobie uzyskać możliwości, albo to coś ma szansę według ciebie obecnie na rozwój w każdym kierunku. I prawdopodobnie teraz patrzysz na to, że ten kierunek jest otwierający ci drzwi.
Ale czy to jest uczucie? Czy to jest tylko sprawa? Czy to jest idea? Czy to jest pomysł? Czy to jest po prostu coś, co wprowadziło cię na takie fajne wibracje? Zobaczymy. A co miłego cię spotka? Tu łapiesz jakby wreszcie wiatr w żagle i postanawiasz trochę zażyć świata. Po tym czasie, kiedy nie można było jakby się ruszyć, wreszcie chcesz jakby czegoś więcej. Ale to nie tylko to, że marzą ci się wyjazdy i może nawet wyjedziesz gdzieś. Tutaj jest moment na to, że chcielibyście, żeby ta chwila, która właśnie w maju się u was pojawiła, to poczucie takie, w jaki sposób podchodzisz do życia, żeby to trwało. Czyli albo twój wyjazd, albo ogarnięcie tego, co masz, albo wreszcie znalezienie się w tej sytuacji, w której jesteś, ale już nie na zasadzie, że to cię w jakiś sposób wyrywa i nie wiesz, co dalej, tylko wręcz przeciwnie, chcesz tą sytuacją jakby się delektować. I to jest dla ciebie takie zaskakujące, bo to jest taki początek. Dajesz radę. A co cię zasmuci? No właśnie, w momencie, kiedy się już wyrwało i powinno się zacząć coś robić, powinno się tą maszynę całą ruszyć, bo coś się zaczęło, to ty nie chcesz podejmować tej swojej aktywności, ty nie chcesz powiedzieć tak, ty nie chcesz wcisnąć tego guzika, że jedziemy, że coś dalej się dzieje. Jeżeli to jest nowa znajomość, wy nie chcecie takiego fizycznego kontaktu, chcecie raczej, żeby to trwało na zasadzie takiego cudownego flirtu, kiedy to jest takie niewinne, ciepłe i takie poznawcze, że tak to nazwę. Nie chcecie angażować się działaniem. Chcecie, żeby ta chwila taka, taki przedsmak ciągle istniał, bo ten przedsmak jest dla was w tym momencie bardzo potrzebny. On właśnie Wam daje takie poczucie równowagi i poczucie tego, że możecie z tym sobie póki co, bo to jest na takich jeszcze początkowych fazach, że możecie to ogarnąć i możecie sobie z tym dać radę. Że jeszcze jest na to czas, żeby to zwinąć do plecaka i nie rozwijać, ale już jest fajnie, już jest tak ciepło, już coś się dzieje, ale jeszcze nie ma konkretów, jeszcze nie ma takiego fizycznego zaangażowania, jeszcze nie ma takiej maszyny, która już po pewnym kroku jest już inaczej, jest już inna, mogą przyjść konsekwencje. U ciebie nie ma jeszcze takiej decyzji, żeby wejść w krok dalej. A co powróci do ciebie w tym miesiącu? Chcesz dla siebie jak najlepiej. I dla swojej rodziny, czy dla tych, z którymi mieszkasz, z którymi jesteś. Chcesz naprawdę jak najlepiej. Czyli jednym słowem, to, co się zaczyna, może być dla ciebie taką siłą, takim motorem, który spowoduje, że zaczniesz osądzać, zaczniesz zastanawiać się, co ci się opłaca, co doceniasz, co warte jest twojej uwagi, a może wreszcie powrócisz do tematu, który był ci dość potrzebny, że właśnie to ciepło, słowa, to takie chodzenie wokół człowieka, tak jak powiedziałam, że to może być pewien rodzaj flirtu, że chcielibyście, żeby ten flirt właśnie, to ciepło, takie słowo fajne dane człowiekowi w domu, czy w miejscu, w którym jesteś, żeby to właśnie w tym domu było. I zaczniesz patrzeć na to, co masz, co dostajesz albo co sami dawaliście. Zaczniecie szukać tutaj odpowiedzi, jak naprawdę sprawy wyglądają. Czy takie podchodzenie do życia stricte analityczne Czy to jest w tym momencie potrzebne, czy wręcz przeciwnie, właśnie takie trochę oderwanie się, ale w czterech ścianach. Czyli z jednej strony chcecie mieć dwie różne rzeczy zbalansowane, bo oderwanie się na bezpiecznych granicach i w bezpiecznym właśnie miejscu, czyli w swoim miejscu ogarniętym, czyli w domu, w mieszkaniu, w tej swojej przestrzeni, którą znacie, czyli pofolgowanie sobie, a z drugiej strony cenicie właśnie ten profesjonalizm, cenicie właśnie to analityczne myślenie, to takie trzeźwe podchodzenie do życia, które mogłoby wam dać rozwój, mogłoby wam dać nowe tereny, mogłoby wam dać coś, czego obecnie jeszcze nie macie, ale trudno właśnie u was mieć i jedno, i drugie, bo trudno zbalansować właśnie to z jednej strony nierealność i realność aż do bólu. Ale wy już mieliście z tym kiedyś do czynienia, bo to jest w ramach co powróci. Czy mieć takiego stałego, zimnego, czy wręcz przeciwnie, słodko pierdzącego, że tak to nazwę, i strasznie miłego. Dobra, a co w pracy? W pracy powiedziałabym, że dość nerwowo. Coś się kończy, zmiana zasad, wręcz przeciwnie, pewnego rodzaju uwiązania, krótkie smycze, nazwijmy to tak, i raczej ciągła walka o swoje miejsce, o swoje stanowisko, o swoje zdanie, o swoje miejsce pracy. Nerwowo. A uczuciach? Tutaj możecie pozostawiać za sobą podchodzenie do uczucia jako pewnego rodzaju projekt. Czyli, jak ja to mówię, takie podchodzenie do życia typu Excelowego. W Excelu wszystkie mam rubryczki wypełnione, w piątek to, w środę tamto, a w czwartek jeszcze coś innego. I wy w uczuciach właśnie staracie się, będziecie się starać, albo tak wam po prostu ten maj wyjdzie, że to podchodzenie takie Excelowe zostawicie za sobą, jako coś, co już wam dłużej nie służy. A postanowicie, albo tak po prostu wyjdzie, pójdziecie na żywioł, pójdziecie na taką ekspresję, pójdziecie na fizyczność wręcz, pójdziecie na żywiołowość, na cielesność, na taką zwierzęcość. Dobra, a energetyka? No właśnie, jak zwierzęcość, to zwierzęcość. I właśnie ta zwierzęcość, ta ekspresja, ta chęć działania, to ciśnienie szczelnika, które wreszcie kiedyś musi mieć ten zawór bezpieczeństwa, który puści, to was właśnie w tym miesiącu może tak rozsadzać, że tego działania, tej ekspresji, ale zarazem tej walki o siebie może być aż za dużo. Bo wy chcecie dobrze i dla siebie, i dla swojej ekspresji, żeby być właśnie w zgodzie z tym, po co ja idę, co ja chcę w życiu osiągnąć, kim ja chcę być, że chcecie to swoje miejsce bardzo chronić i bronić. I w pewnym momencie ta cała, nazwijmy to, ekspresja i ten cały pomysł na to, jak wy widzicie siebie, może to wszystko strzelić po prostu w łeb. Za dużo tego, za dużo tych przemyśleń, za dużo brania pięciu srok za ogon i okaże się, że przyjdzie taka mała kropla, która może przeważyć wszystko. A tą kroplą może być po prostu uczucie. Bo oprócz tych wszystkich materialnych spraw, oprócz tych wszystkich emocjonalnych spraw, przychodzi jeszcze uczucie. I to uczucie może w tym momencie jakby przeważyć i zmienić wszystko, co dotychczas sobie wymyśliliście, przed czym się opieraliście, czego nie chcieliście, albo wręcz przeciwnie, z czym walczyliście. No i co wtedy?
No i jak to? Zaczynamy od początku. Zaczynamy od początku, zaczynamy remontować, zaczynamy odbudowywać, zaczynamy brać drugi oddech i idziemy na innych zasadach. Tak ta wasza energetyka może w tym miesiącu wyglądać. Rozpędzi się to, potem będzie boom i trzeba będzie zaczynać od nowa. A podsumowanie? Jeżeli miałaby być to rada, to powiem, że potrafisz swoim najbliższym, swojemu otoczeniu dać mnóstwo miłości. Tylko jesteś na takim etapie jakby początkowym i podchodzenie do tego uczucia jako do rzeczy, do projektu, do jakiejś zasady, do nauki, do wyzwania, to może ci nie wychodzić. Dlatego, bo ty szukasz dla tego uczucia pojemnika, tak to nazwijmy, który będzie właśnie traktowany jako ten projekt. I ty chcesz to tak wszystko sformalizować, tak chcesz wszystko zrobić do warunków otoczenia, żeby tak było dobrze, żeby fajnie, żeby wszystko było zaopięte na ostatni guzik, że jak talerzy to 12, nie i to wszystkie jednakowe, a nie każdy z innej jakby sekcji czy z innego kompletu. O co mi chodzi? O to mi chodzi, że daj z siebie uczucie, daj z siebie miłość, a nie tylko zapewniaj dobre warunki swoim najbliższym, również sobie. Pozwól sobie na taką ekspresję serca, nie wyrażoną nowymi rzeczami do domu, ale wyrażoną właśnie tą wylewnością, która nie zależy ani od talerza, ani od wycieczki, ani od okoliczności, ani od niczego innego, tylko od potrzeby serca. Daj serce, daj uczucie, bądź wylewna w tym uczuciu dla tych, którzy potrzebują takiej twojej miłości, twojego ciepła, Oni czekają na to, żeby z tobą stworzyć właśnie to ciepłe gniazdko, w którym tak naprawdę niczego wam nie brakuje, tylko tego wylewnego uczucia. No i co? Życzę wam tego. Niech się spełni. Na razie.